Czytając komentarze pod postami na swoim profilu, mogę odnieść wrażenie, że wiele osób traktuje przeszczep włosów jako metodę, która trwale wyleczy problem łysienia androgenowego. Nie ukrywam, że kliniki, cały biznes wokół przeszczepu włosów również trochę przedstawia przeszczep jako złoty środek i idealne i trwałe rozwiązanie łysienia androgenowego. Pamiętajmy, że niestety tak nie jest, o ile za przeszczepem włosów nie zostanie równolegle włączone leczenie podtrzymujące, ochronne mieszki włosowe, to efekty przeszczepu włosów też wcale nie muszą być trwałe, nie muszą być na całe życie. Wielokrotnie przychodzą do mnie pacjenci do mojego gabinetu, którzy po kilku latach wytracają efekty przeszczepu włosów. Efekty robią się coraz słabsze. Pamiętajmy, że za finalny efekt zagęszczenia włosów w wielu przypadkach będą odpowiadały włosy przeszczepione, ale również nadal nasze włosy naturalne. Wypadkowa gęstość włosów to włosy naturalne i włosy przeszczepione. Włosy naturalne bez odpowiedniego leczenia w dalszym stopniu będą się miniaturyzowały i postępująca miniaturyzacja będzie doprowadzała do zmniejszenia się efektów przeszczepu włosów.